Cześć, witaj na kanale Freak Toys. W dzisiejszym odcinku zrecenzuję dla Ciebie figurkę kolejnego złoczyńcy ze świata Masters of the Universe, a będzie nim TrapJaw, czyli moim zdaniem jedna z najlepszych figurek w tej serii. A dlaczego? Zapraszam na recenzję. TrapJaw został zapakowany w standardowe opakowanie, jeśli chodzi o serię Masters of the Universe, gdzie znajdziemy wielkie logo tego uniwersum, nazwę bohatera, czyli TrapJaw oraz informację, że w środku zawarto mini-komiks. Po prawej stronie na samym dole umieszczono logo producenta, czyli firmę Mattel. Jeżeli obrócimy to opakowanie, to znajdziemy na samej górze bardzo ładną grafikę przedstawiającą nam Trapjawa, He-Mana oraz bohatera poprzedniej recenzji, Rampmana. Po lewej stronie umieszczono dwie grafiki prezentujące nam możliwości tej figurki, czyli wymienne akcesoria oraz ruchomą szczękę. Po prawej stronie umieszczono resztę figurek z tej serii, czyli He-Man, Man-E-Faces, Orko, Szkieletor, TrapJaw oraz Scareglow. Poza tym na opakowaniu nie znajdziemy nic więcej ciekawego, a więc otwórzmy i sprawdźmy, jak figurka prezentuje się bez niego. Figurka została wykonana w skali 5,5 calowej, ale jak przekłada się to na centymetry? Otóż TrapJaw mierzy dokładnie 15,5 cm. Dla porównania pokażę Ci dwie inne figurki. Pierwszą z nich będzie 6-calowy filmowy Deadpool z serii Marvel Legends, natomiast drugą figurką będzie 7-calowy Michael Myers od NECA. Te dwie figurki na stałe tutaj zagoszczą, jeśli chodzi o porównanie wielkości. Oczywiście w tej recenzji nie mogło zabraknąć porównania z innymi złolami z tego uniwersum. Szkieletorem, Evil-lyn oraz Beastmanem. Razem prezentują się naprawdę świetnie. W akcesoriach znajdziemy trzy wymienne bronie, które można zarówno zamontować do mechanicznego ramienia lub podwiesić na pasie. Są to broń laserowa, hak, którego TrapJaw w animacji używał najwięcej, oraz szczypce, które niestety nie zamykają się, ale to i tak miły dodatek. Kolejnym dodatkiem do figurki jest czterostronnicowy minikomiks, w którym znajduje się historia z podwójnym Orko. Szkoda, że nie znajdziemy tutaj napisów, ale mimo to jest to naprawdę bardzo fajny dodatek.
Muszę przyznać, że detali na tej figurce również nie brakuje. Jeżeli zaczniemy od głowy, dostrzeżesz bardzo ładnie wyrzeźbioną twarz z ruchomą szczęką oraz ciekawym designem hełmu. Jeżeli jesteś ciekawy, co to jest tutaj na górze, to jest to chwytak, dzięki któremu TrapJaw może zjechać po linie. Naprawdę ciekawy design. Poniżej znajdziemy mechaniczne ramię, które również zostało bardzo ładnie wykonane. To właśnie do niego możemy podpiąć wspomniane wcześniej akcesoria. Jeszcze niżej znajdziemy bardzo ładny pas z wielką czachą na środku oraz mechaniczne nogi. Tak oto figurka wygląda od tyłu. W większości przypomina resztę tych figurek, ponieważ każda figurka wzorowana jest na ciele He-Mana, ale ta szczególnie się tutaj wyróżnia. Naprawdę wygląda bardzo dobrze. No to sprawdźmy teraz, jak wygląda pozowalność tej figurki. Głowa znajduje się na pojedynczym stawie kulkowym, a więc możemy nią obracać w dwie strony, pochylać delikatnie w dół oraz unosić delikatnie do góry. Szczęka jest również ruchoma, a więc możemy ją otwierać i zamykać. Ramiona możemy obracać o 360 stopni, unosić od i do ciała, zginać w łokciach o kąt około 90 stopni oraz obracać w tych łokciach. Nadgarstki również są ruchome, możemy je pochylać w dół, odchylać w tył oraz obracać dookoła. Co do mechanicznego ramienia, to również jest bardzo ładnie ruchome, ponieważ możemy je odchylać od ciała i z powrotem, obracać o 360 stopni, obracać w łokciu oraz zginać w tym łokciu, także wszystko działa jak najbardziej poprawnie. Talia również jest ruchoma i możemy obracać nią dookoła. Nogi możemy unosić do góry, w tył, na boki. Zrobimy tutaj prawie kompletny szpagat. Dodatkowo możemy zginać w kolanach oraz obracać w tych kolanach. I na koniec zostały ruchome stopy, góra, dół i na boki. Jest to troszeczkę ograniczone tą zabudową tutaj kostek, ale wszystko działa jak najbardziej poprawnie. A więc jak widzisz, tych ruchomych punktów tutaj nie brakuje. TrapJaw to naprawdę świetna figurka z bardzo ciekawym designem. Do plusów zaliczę tutaj sporo akcesoriów, z których możemy tworzyć ciekawe kombinacje, ruchomą żuchwę, dzięki której ta figurka wysuwa się na prowadzenie, jeśli chodzi o ruchome punkty w tej serii, oraz bardzo ładnie narysowany mini komiks. Poza tym malowanie figurki jest na podstawowym poziomie, ale za to kolory świetnie do siebie pasują. Co do oceny, to dam tej figurce mocne 8 na 10 i zdecydowanie ją polecam. Dzięki tej figurce na mojej półce z innymi figurkami z Masters of the Universe powiało świeżością i prezentuje się coraz lepiej. To na dzisiaj wszystko. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnej recenzji. Cześć!